To jest sobota, 24 kwietnia 2010 rok.
Godzina.
Jedziemy. Godzina jest mało ważna, jest rano. Jest bardzo rano, już nie pamiętam, kiedy ostatni raz tak wcześnie wstałem, bo jestem bezrobotny.
Ja też. Znaczy nie zarejestrowany.
Dobra, nieważne.
No.
Tak czy siak, jedziemy do Torunia na Supercross i na Baja Gothica, na koncert Celi numer 3 i zrobić parę głupot, których mam nadzieję, że nie będziemy żałować.
Tak jest. Jedziemy.
Więc jazda. Nieważne, jesteś zdenerwowany?
No kurwa te, przecież coś chce, żebyśmy kurwa nie pojechali na te jebane zawody.
Dobrze, że są dopiero jutro.
No kurwa.
<laughs> Ale kwaterę mamy.
Najpierw kurwa myślałem, że ty opracujesz mapę, a później nie, ale ty myślałeś, że ja opracuję.
No.
I się minęliśmy. Później zapomniałem kurwa kuponów zniżkowych do Maka.
No.
A teraz kurwa okazało się, że nie można w Emilii zjechać. Z autostrady.
Oczywiście chciałbym też podziękować z tego miejsca Generalnej Dyrekcji Dróg i Autostrad za to, że nie oznaczyli prawidłowo zjazdów. Bardzo dziękujemy.
Pierdolę to.
I'm your man, I betray you every day, thinking who's the first, the best, the biggest one. I'm your man, I love you anyway, no matter even who you are. That's the come alive. A little bit of joy, a time to fool around. Why do we always have to fight? Patience would be okay. To kiss of empty days. Why do we always have to fight? Your man, I turn my eyes away when I see you stress your life just like me. I'm alone and you're alone as me. We make it harder for each other. This is what I really need, a little bit of joy, a time to fool around. Why do we always have to fight? Patience would be okay. To kiss of empty days. Why do we always have to? Why do we always have to fight?
Why do we always have to be against? I'm your man, I betray you every day, betray you every day, every day, every day. You're my man, I love you anyway, I love you anyway, anyway. This is what I really need, a little bit of joy, and time to fool around. Why do we always have to fight? Patience would be okay, to kiss of empty days. Why do we always have to fight? Why do we always have to fight?
Chciałbym się dowiedzieć, szczęść Boże, czy można by się dostać w chwili obecnej do pawilonu pielgrzyma?
Oczywiście, że można. Może najpierw się trochę powiecie, jakoś tak dziwnie to wygląda, ale zapraszam, proszę bardzo.
Wyczuł nas. <laughs> Wyczuł.
Wiecie,
Stary.
ale bania. Ale przynajmniej nie jest, mam ulotkę.
Stary. Nie wiedziałem, nie myślałem, że nas puszczą.
Też. Fajnie. Zwiedziliśmy.
Dziwnie się czuję, <laughs> stary, tutaj.
<laughs> Ja też. Jak w jaskini lwa.
Tak w ogóle. Tak w ogóle, wiesz, tak jest tutaj. Tak kurwa podgrywka.
Taka atmosfera jak w jakimś, kurde, stary, jak w zakonie.
A co ty zdjęcia robisz? Nie można zdjęcia robić, jak w koreańskim tym, nie? Że nie można do wodza stać plecami, takie wicy, nie?
Ale w sumie tak w miarę kulturalnie. O!
Stary.
Stary, tak ogólnie całkiem kulturalnie.
Tam, nie wyjebali nas nawet.
Nie zabili nas.